Dzień dobry, kochani. Zapraszam na czytanie dla singli, czytanie dla kolektywu bezterminowe. To znaczy, kiedy je obejrzycie, to może się spełnić do 3 miesięcy, maksymalnie do 6. Poproszę o przekaz dla wszystkich singli, którzy mnie oglądają, o przekaz na miłość. Poproszę o przekaz dla singli na miłość. Poproszę o przekaz miłosny dla singli. Moi kochani, As mieczy jako teraźniejszość pokazuje mi, że ktoś z Was mógł zakończyć relację z kimś, jakąś znajomość, relację. Dla niektórych z Was to taki moment olśnienia. Możecie również spodziewać się wiadomości od kogoś i generalnie posługujecie się zdrowym rozsądkiem i logiką. Zaraz Wam będę wszystko tłumaczyć. No proszę bardzo. Pięknie. Ok. Giermek mieczy, ok. A więc tak, moi kochani, problemem sytuacji jest stagnacja w waszym życiu uczuciowym, jakaś zazdrość, być może o jakąś osobę z przeszłości.
Generalnie brak komunikacji z kimś, to jako problem. Teraz tak, co do Was może przyjść? Jest to czytanie bezterminowe, więc kiedykolwiek tu wejdziecie, to tak jak mówię, to może się wydarzyć do 3 miesięcy, od 3 do 6, przepraszam, miesięcy, tak maksymalnie. Więc tak, przede wszystkim może do Was przyjść osoba o bardzo dobrym sercu, bardzo empatyczna, czuła, kochająca, odpowiedzialna. Dalej mamy, co do Was może przyjść. Właśnie większa stabilizacja i sukces w sprawach uczuciowych. No i kochani, no mamy tutaj zakochanie, nową szansę na miłość, na znajomość, na relacje. Dla niektórych to również mogą być zaręczyny w przyszłości, dobre wiadomości, przepiękna energia właśnie takiej początków miłości z jakąś osobą, która jest bardzo empatyczna, kochająca i ciepła. Przepięknie. I teraz, moi kochani, tak, jako rady. <clears throat> Po pierwsze, posługujcie się swoim sprytem i przebiegłością i uważajcie na ewentualne oszustwa i nieuczciwości u kogoś. Aczkolwiek ja bym to raczej wykluczyła, ponieważ karty są bardzo ładne, ale jakkolwiek ostrożności nigdy za wiele. Więc oczywiście można również tą radę mieć na uwadze. Generalnie bądźcie sprytni w działaniu, zdobywajcie informacje na czyjś temat. Poza tym dążcie do stabilizacji no, w rodzinie, w relacji, ogólnie w życiu. I postawcie, moi kochani, na bardzo dobrą komunikację z kimś. Otwórzcie się właśnie na nowe jakieś znajomości, na spotkania. Czyli generalnie nie brońcie się przed tą miłością. <laughs> No bo tu karty są naprawdę bardzo ładne. I tak jak mówię, no ktoś niedawno mógł zakończyć jakąś znajomość lub mogło dojść do rozpadu jakiegoś związku. Ale tutaj karty bardzo ładnie to wszystko wygląda. Jedynie troszeczkę więcej wiary w siebie, więcej pewności siebie.
I będzie dobrze, moi kochani. Pamiętajcie, moi drodzy, że są to czytania ogólne i nie ze wszystkimi będą rezonowały. Dlatego bierzcie to, co z wami rezonuje, a resztę po prostu zostawcie. Poproszę o kluczyk anielski jeszcze. O, mamy. Co my tutaj mamy, moi kochani? Czyń cuda w swoim życiu. I jeszcze poproszę o kartę opiekuńczą dla kolektywu. Proszę o kartę opiekuńczą dla singli. Ok, co my tu mamy? Działanie. No proszę, no właśnie, o, proszę bardzo. Bądź otwarty właśnie na spotkania, komunikację i podejmuj działania. No jak najbardziej. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku, moi kochani. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, moi kochani. Bardzo proszę o lajki, subskrypcje i komentarze, żebym mogła rozwijać mój kanał. Tymczasem do usłyszenia i wszystkiego, co tylko najlepsze dla Was.